Droga jest bardzo niebezpieczna. Od wielu, wielu lat wszyscy zabiegaliśmy o to, żeby wreszcie udało się ją zmodernizować i po tych wielu, wielu latach dzięki rządowemu programowi budowy 100 obwodnic możemy tutaj dzisiaj wspólnie powiedzieć, że te wszystkie marzenia i oczekiwania, którym początek dali samorządowcy z tego terenu, posłowie, pan marszałek w poprzednim jeszcze wcieleniu, jeśli mogę tak powiedzieć, dzisiaj europoseł, spowodowali wszyscy, że dzisiaj możemy tutaj Państwu przedstawić te bardzo dobre informacje o tym, że prawie 35 kilometrów tej drogi staje się ciałem, nabiera kształtów.
Dzisiaj szacuje się, że wykonanie tej drogi w trakcie jej realizacji to będzie koszt około, czy blisko miliarda złotych. Wtedy po kilku tygodniach rozmów z Generalną Dyrekcją szacowaliśmy, że ta droga może kosztować wraz, nie mówiło się wtedy jeszcze o obwodnicach, ale że ta droga może kosztować około 460 milionów złotych. Więc proszę zwrócić uwagę, jak mocno wzrosły koszty budowy tej inwestycji, ale wcale to nie znaczy, że jeśli coś jest drogiego, że nie trzeba tego budować. Bardzo dziękuję panu premierowi Morawieckiemu za program 100 obwodnic. W tych właśnie, myśmy wtedy nie wiedzieli, panie dyrektorze, w 2016 roku, że będzie taki program, ale jak zaczęliśmy o tym rozmawiać, przytrafiło się, że jest ten program. I co to oznacza? Samorządowcy bardzo dobrze wiedzą, że warto być w gotowości projektowej, że warto mieć przygotowane projekty, bo czasem pieniądze jak manna z nieba się pojawią. I wtedy jest gorzej, kiedy nie ma. Kiedy nie ma projektów gotowych. A gdy są, to właśnie jest tak jak w tym przypadku, że możemy budować nie tylko drogę, ale także i obwodnicę.
Dla nas to bardzo ważne, ponieważ jest bardzo duży ruch samochodów, tych samochodów przybywa. Wiemy to, co podkreślał pan starosta, ludzie przemieszczają się i w Bieszczady, i na Słowację, więc ten ruch jest bardzo duży. Dla nas, dla samorządu Pilzna, dla samorządu Brzostku jest to bardzo istotna inwestycja.
Co prawda te prace nie będą czynione na terenie gminy Jodłowa, ale w bardzo dużym stopniu będą dotyczyć mieszkańców mojej gminy, którzy na co dzień dojeżdżają do pracy, do Dębicy. Większość mieszkańców korzysta z tej drogi i jest to długo oczekiwana inwestycja.
Bez tego ciągu drogowego będzie nam trudno rozwijać powiat. Powiat w tej chwili jednak ubywa mieszkańców, następuje depopulacja. Więc na pewno poprzez budowę tego ciągu drogowego ta sytuacja się zmieni, poprawi i łatwiej będzie inwestować czy znaleźć inwestorów dla powiatu jasielskiego. A równocześnie jest to naturalny ciąg drogowy w dolinie rzeki Wisłoki bez większych przeszkód terenowych. Cieszę się, że udało się porozumieć z Wodami Polskimi, że na dwukilometrowym odcinku będzie Nasyp drogi pełnił również funkcję wału przeciwpowodziowego.
Procedował tą decyzję burmistrz miasta i gminy Brzostek, oczywiście w porozumieniu z RDOŚ-em, z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska, niemniej jednak samą decyzję wydawał burmistrz miasta i gminy Brzostek. Takowa decyzja została wydana w tym roku 30 czerwca, natomiast co jest dla nas równie ważne, 18 sierpnia ona się uprawomocniła. Nie było tam znaczących odwołań, także decyzja w chwili obecnej jest ostateczna i to nam umożliwia już pełną parą prowadzenie dalszych prac. Zawsze na etapie decyzji środowiskowej możliwe są rozmaite utrudnienia i pewne jakby nieprzewidywane wcześniej trudności. Dla przykładu decyzję środowiskową dla S19 na terenie naszego województwa procedowaliśmy ponad 10 lat. No tutaj poszło to wszystko sprawnie.